Dobra, czekajcie, mieliśmy coś zobaczyć. A, ten film Gimpera, tak? Że zadyma jakaś, co ten Patryk mówił. Gimper, przemiana. Kaloryfer w 6 tygodni. Mój kaloryfer po pół roku. To któro? Czy mój przeszczep włosów? Który jest, kurwa, taki główny?
Katastrofa. Tak najprościej można określić,
A jest Gimper Altenberg. Altenberg to od tego, od Kotarskiego.
jak moja sylwetka wyglądała przez ostatnie 4 lata. W pomiarach, a tak w domowym oświetleniu w łazience. Teraz musiałem sobie mikrofon. Tak wyglądało to świeżo po ostatnich pomiarach, a tak w domowym oświetleniu w łazience. Teraz musiałem sobie mikrofonik tutaj przyczepić, więc on tak dosyć głupio wygląda, ale dzięki temu będziemy się dobrze słyszeć. Zwykłe światło nie pokazuje aż tak mocno różnic i zmian, które zaszły w sylwetce. Ale również tydzień w tydzień sprawdzałem postęp, robiąc sobie zdjęcia tego samego dnia tygodnia, o tej samej godzinie w tym samym zwykłym domowym świetle. Na ostatnim zdjęciu widać, że mam delikatnie inny kolor skóry, bo faktycznie poszedłem na opalanie, żeby przed sesją jeszcze bardziej uwydatnić efekty. Robiłem też różne spontaniczne zdjęcia
Ej, to może jestem umięśniony, tylko jestem blady.
na siłowni, żeby wyłapywać tę sylwetkę w takich normalnych momentach i obserwować, jak ona progresuje. Tu jest chyba moje ulubione po około 4 tygodniach pracy. Co ważne, bo to nie zawsze jest oczywiste, nie stosowałem żadnych wspomagaczy, żadnych hormonów wzrostu, testosteronów, sterydów czy innych takich cudów. Jedyne suplementy, które stosowałem, to kompleksy witaminowe oraz kofeina, a także w trzecim tygodniu dodałem 5 gram dziennie najtańszego, najprostszego, najbezpieczniejszego monohydratu kreatyny, który przede wszystkim wypełnia nasze mięśnie wodą po to, żeby mogły szybciej się regenerować, żeby móc wykonywać nieco cięższe treningi. Suplementacja przy takim poziomie to jest 5, maksymalnie 10% efektu. Łączny koszt wydany na te wszystkie rzeczy to około 60 zł. Czekajcie, żebym wyglądał jak człowiek. Lepiej. Przez ostatnie 4 lata próbowałem coś bardzo prostego. Znalazł jeden prosty trik, żeby schudnąć. W materiałach w sieci.
Patryk Gimper. Ale to jest dwugodzinna transmisja. Chyba jesteście niepoważni, że będę oglądał dwugodzinną transmisję. Jakby to był film taki do 15 minut, okej, nie?
Mimo tego, że zdjęcie jest tak wyostrzone, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Już tutaj tarka się pojawiła, tak zdjęcie jest wyostrzone. To i tak six-packa nie ujrzysz. Ale jest, jego zdaniem jest.
No według mnie, no to co? Jest zarys. Kiedy można mówić, że widać sześciopak? Jak co?
Tu jest chyba moje ulubione po około
No, to świetne zdjęcie. To też jest moje ulubione. Nie wiem, czym robione, chyba kalkulatorem. Po jakości
<clears throat> Jest shot niżej? Ten shot... <laughs> To?
13% tkanki tłuszczowej, czy on z drzewa spadł? 13% tkanki tłuszczowej, jak to ma...
Zlałem się w gacie. Nie, naprawdę, ciężko, ciężko. Tu jest od 18 do 19% tkanki tłuszczowej, żeby nie skrzywdzić go. To z tym zdjęciem sfotoshopowanym jest tutaj od 18 do 19%. Tu na biodrach siedzi <laughs> bardzo dużo fatu, żeby nie powiedzieć od cholery.
Ciekawe, ile ja mam. Tak jak on ma z 19, to ja pewnie mam z... Ale to też nie wiem. A na przykład jak wygląda osoba, która ma 100%? <laughs> To Boxdela jakieś trzeba by było znaleźć. Mi się wydaje, że ja mam pewnie z 24. Czekajcie. Jak wygląda człowiek tkanka tłuszczowa? Oczywiście z Boxdelem żart. Oczywiście. O, tutaj. 20%. Ja bym powiedział, że jestem tak w tym momencie to tak pomiędzy tym a tym. Coś takiego. Nie, tak szczerze to myślę, że jestem w tym momencie. Nie, raczej pomiędzy tym nie. Wydaje mi się, że pomiędzy tym a tym. Tak właśnie bym sobie powiedział, że z 22 mam procent. A u dziewuch? Aha, 10, 12 to jest takie w chuj wycięcie. No to faktycznie Gimper tam trochę przesadził z tą tkanką, no ale to może raczej z niewiedzy, a nie z tego, żeby jakoś wprowadzić widza w błąd. Tak mi się wydaje, ale chuj go wie.